Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nagrywam dzisiaj szybkie, tutaj bez montażu, nie ma na to czasu. Szybkie wyjaśnienie dramy, największej dramy Minecraft 2025 roku w Polsce. No i zapraszam Was po prostu na ten krótki materiał. Na Instastory dnia dzisiejszego zobaczyłem, że DMG Poland dodał właśnie takie Instastory. PSMC, bo mam wszystko w płomieniach i po wybuchach. Nawet nie wiem, jak to naprawić, więc muszę się trochę odmurzyć na CS XD. PS. Tak, Zony mi rozjebał wszystko, bo lapisu nie chciałem mu dać za te szczekanie. Chory typ na głowę. XD. No i sytuacja taka faktycznie miała miejsce. Użyłem różdżki Wabajacka do spowodowania eksplozji w naszej bazie. Ile baza stała w płomieniach, lecz od razu zacząłem to gasić i nie po wybuchach, tylko tak naprawdę po jednym wybuchu, który, jak zaraz zobaczycie, nie do końca był taki szkodliwy i nie do końca rozjebał wszystko, tak jak jest napisane tutaj na tej Instastorce. Tutaj przygotowałem już dla Was materiał, w którym odpalam różdżkę Wabajacka.
Chyba się mod powoli kończy, co?
Jak widzimy, baza stoi w płomieniach.
A, widzisz!
Ja już tutaj szybko,
Działa Wabajak cały czas. To co ty gadasz za głupoty?
szybko zaczynam gasić.
Widzisz, nie ma...
To też jest taki ogień, że on
Nie ma... A, on jeszcze sobie na game modzie stoi.
ulatnia się po reconneccie.
Dobra, słuchaj mnie. Dajesz ten lapis czy nie? Bo mi się baza tu pali, a ja ograniczasz mój progres teraz.
Nawet jeśli nie, to nic się nie stało.
Bo nie wiem, czy mam iść spać, czy my... Czy...
Proszę bardzo.
Teraz chciałbym, żebyś naprawił te rzeczy, które zniszczyłeś.
Wszystko jest pogaszone.
Nie no, mówiłeś, że baza jest odporna, więc ja mam w to <laughs> wyjebane. Ja będę kawki tu kurwa kładł.
Chciałbym, żebyś naprawił to wszystko.
Chłopie, jak ty stoisz i... Z automatu, to jest chore, to jest ograniczanie progresu i to jest karalne.
Ogólnie to, co zniszczyłeś, to 4 godziny dzisiejszej pracy. Naprawdę napraw to.
To, co zniszczyłeś 4 godziny dzisiejszej pracy, naprawdę napraw to. I tutaj mam przygotowany klip. 4 godziny. Bo faktycznie trochę się wystraszyłem. Mogłem zniszczyć jakieś ważne urządzenie, które będzie potrzebne nam do gry. Dlatego zszedłem szybko do piwnicy zobaczyć szkody wykonane różdżką Wabajacka. I tutaj zaczyna się właśnie materiał dowodowy 2.
To se zrekonektuj.
To się wyłączy serwer.
Podłogę z wapnia 4 godziny kładłeś, no to kurwa to jest już odpowiedź na wszystko.
Zobacz, zobacz, zobacz za tobą.
Zobacz za tobą. I faktycznie tu jest jakaś maszyna do specjalnych craftów. Jak widzimy teraz, jak ona wygląda po wybuchu różdżki Wabajacka. A zobaczmy teraz, jak wygląda ona na POV DMG Polanda. Proszę bardzo, Różnicy dla mnie nie ma dużej. Wykonuje się tu jedynie jakiś craft, dlatego po prostu są tu jakieś elementy, ale wydaje mi się, że na pierwszy rzut oka wszystko działa tak samo. Ja mam delikatnie inne shadery, więc też kolor może się różnić. Ale no mamy tutaj pokrętło, mamy tutaj bloki ustawione w taki, nazwijmy to, gruby plusik i jest tu jeszcze jakaś skrzyneczka i faktycznie wszystko dalej tak samo wygląda, więc pisanie, że rozjebał wszystko, jest delikatną przesadą, no ale rozumiem, dzisiaj nie będzie streama z Minecrafta, no niestety, niestety. Ale ja dzisiaj też postaram się postreamować, może będzie jakiś Fortnite'ik, może coś innego, może sam sobie też w Minecrafta pogram. No i korzystając już z chwili tutaj okazji, na CSGO Skinsie oczywiście z kodem ZONY w tym miejscu 10% bonusu do doładowania, 2 zł, 10 groszy dla nowych użytkowników. Teraz za 10 zł wejścia macie Paracord Knife, Doppler Ruby do zgarnięcia i Huntsman Knife'a. Także co? Polecam bardzo serdecznie. No i trudno, no. Dzisiaj nie będzie, ale pokręcimy sobie jakieś skrzyneczki na streamie, pogramy w Fortnite'a. Wydaje mi się, że naprawdę będzie i tak przyjemnie. Dziękuję Wam ślicznie. To były te krótkie wyjaśnienia ode mnie. Na razie.